Pierwszego dużego klienta się nie zapomina i ja zdecydowanie też pamiętam swoje pierwsze zlecenie, na którym moja firma zarobiła kilkadziesiąt tysięcy złotych i w tym filmie opowiem Ci, co zrobiliśmy, żeby to zlecenie zdobyć, więc oglądaj dalej. Kiedy ponad 10 lat temu założyłem własną agencję brandingową, no to robiliśmy na początku takie stosunkowo proste tematy, czyli robiliśmy jakieś logotypy, jakieś layouty stron internetowych i tak dalej. No i takie zlecenia oczywiście są ok, ale w dłuższej perspektywie, jeśli nie przybijesz się do tych zleceń za wyższe budżety, no to trudno się rozwijać. I my właśnie chcieliśmy robić te większe, bardziej kompleksowe projekty za większą kasę. I wiele małych firm na pewno ma podobne plany, ale no w praktyce ciężko się przebić i ciężko zacząć. I faktycznie bardzo ważny jest ten pierwszy klient, który będzie tym pierwszym dużym klientem, który otworzy nam w pewnym sensie drzwi do kolejnych podobnych zleceń. I dlatego, kiedy pewnego dnia pojawiło się na naszej skrzynce mailowej takie zapytanie, które dawało potencjał na to, że to będzie duże, faktycznie kompleksowe zlecenie, no to my wiedzieliśmy, że nie możemy tego odpuścić i musimy zrobić wszystko, żeby to zlecenie zdobyć. I w tym filmie opowiem Ci o takich czterech rzeczach, które wtedy moim zdaniem zadecydowały o tym, że to zlecenie faktycznie udało nam się wygrać. A co więcej, na końcu tego filmu dam Ci taki gotowy jeszcze materiał, który Tobie pomoże zdobywać nowych klientów, więc koniecznie oglądaj do końca. I moim zdaniem po pierwsze trzeba zrozumieć, że to w tym wypadku to Tobie bardziej zależy na współpracy i zaakceptować to, że musisz się naprawdę bardzo postarać i dać dużo od siebie. I kiedy nie masz jakiegoś dużego doświadczenia, jakiegoś rozbudowanego portfolio, no to właśnie takie Twoje zaangażowanie, Twoje podejście to może być jakiś jeden z Twoich głównych atutów. I dlaczego ja w ogóle o tym mówię? Bo zauważyłem, że wiele osób bardzo niechętnie inwestuje swój czas, energię w zdobywanie zleceń, które nie do końca są pewne, że zostaną zdobyte, czyli niechętnie ryzykujemy jakiś swój czas, swoją energię, żeby zadbać o to, żeby jakieś zlecenie się u nas pojawiło. Ale moim zdaniem w praktyce tak naprawdę nie masz wyjścia, bo jeśli chcesz zdobywać lepsze zlecenia, za większe budżety, mieć fajniejszych klientów, to na początku musisz trochę zaryzykować i musisz postarać się zdobyć tych klientów i zrobić wszystko, co możesz, żeby zacząć, żeby te pierwsze zlecenia tego typu zdobyć, bo one będą przyciągały kolejne. I moim zdaniem właśnie dlatego wiele firm, agencji, małych biznesów nie ma takich klientów, o jakich marzy, nie ma tych dużych zleceń za większe pieniądze, no bo tak naprawdę nie robią wystarczająco dużo, żeby tych klientów zdobyć. W pewnym sensie mają nadzieję, że tacy klienci pojawią się sami przypadkiem, w pewnym momencie taki klient do nich zapuka i wtedy rozpocznie się ta współpraca. Ale moim zdaniem raczej taka brutalna prawda jest taka, że my musimy się na początku bardzo postarać i wykorzystać każdą możliwą okazję, żeby tego klienta zdobyć i myśmy też wtedy nie wybrzydzali. Kiedy pojawiło się takie zlecenie, pojawił się cień szansy, że taki klient chce z nami rozmawiać, taki większy, lepszy niż ci, co mieliśmy do tej pory, no to my powiedzieliśmy sobie, że zrobimy wszystko, żeby tego klienta zdobyć i potraktowaliśmy to nasze zaangażowanie, ten nasz czas jako taką, powiedzmy, inwestycję w to, żeby mieć lepsze case study do portfolio, które przyciągnie kolejnych klientów. Druga kluczowa sprawa to było też takie dobre zrozumienie klienta i tego, na czym mu zależy. I oczywiście my mieliśmy jakieś podstawowe już wstępne informacje, czyli wiedzieliśmy, że to jest firma z branży IT, że działają już kilkanaście lat, że mają jakąś długą tradycję i tak dalej, ale mi nie chodzi o takie suche fakty, mi bardziej chodzi o takie powody, dla których w ogóle się do nas odezwali, czyli dlaczego chcą zmienić tą swoją identyfikację, co chcą przez to osiągnąć, co im się nie podoba w tej identyfikacji, którą mają obecnie, czyli interesowały nas takie głębsze cele tego klienta, dla których on właśnie przyszedł do nas z problemem tej swojej identyfikacji wizualnej. Ważny był też styl i charakter osób, które stały po drugiej stronie. I później w innych ofertach zauważyłem, że takie dopasowanie oferty czy twojej propozycji do osobowości osoby, która będzie oceniała tą ofertę, jest bardzo ważne. Bo inaczej przygotujesz ofertę dla osoby, która jest, powiedzmy, analityczna, która lubi szczegóły, detale, chce wiedzieć wszystko na temat wszystkich niuansów, jest bardzo taka wnikliwa, a inaczej będziesz przygotowywać informacje dla osoby, która jest przeciwieństwem, czyli jest na przykład impulsywna, ma mało czasu, jest zniecierpliwiona, chce wiedzieć wszystko od razu, prawda? Więc my zdecydowanie najpierw postaraliśmy się zrozumieć tę osobę po drugiej stronie, trochę ją posłuchać, żeby wyczuć, jaka ona w praktyce jest. I akurat w tamtym wypadku mieliśmy po drugiej stronie takie typowe osoby z IT, czyli takie stereotypowe, można powiedzieć, podejście techniczne, gdzie te osoby były bardzo analityczne, dokładne, miały mnóstwo pytań, chciały mieć wszystko dokładnie rozpisane, interesowały te osoby po drugiej stronie szczegóły i one wręcz chciały długich opisów i wyjaśnień. I my dostosowaliśmy to, co mówiliśmy, do ich stylu, czyli pokazywaliśmy wszystko na grafach, omawialiśmy procesy, robiliśmy tabelki, harmonogramy, czyli innymi słowy staraliśmy się mówić językiem tych osób i moim zdaniem to bardzo dobrze zadziałało. To, że to zlecenie okazało się później warte kilkadziesiąt tysięcy złotych, to też w pewnym sensie była zasługa naszego podejścia, bo sama praca nad tą identyfikacją nie była tego warta. Kluczowe okazało się to, że my pokazaliśmy klientowi szerszy kontekst. Omówiliśmy, na czym tak naprawdę polega praca nad budowaniem marki. Pokazaliśmy, że ta identyfikacja wizualna to jest tylko pewien jakiś dalszy etap, że to powinno być poprzedzone jakąś analizą, jakąś strategią, jakimiś prostymi badaniami. Później nawet jeśli stworzymy tą identyfikację, to trzeba ją też jakoś wdrożyć, jakoś komunikować i te zmiany. Czyli pokazaliśmy, że tak naprawdę problem, z którym do nas ten klient przychodzi, jest znacznie szerszy i można go rozwiązać na bardziej kompleksowy sposób. I właśnie to takie tłumaczenie, wyjaśnianie i pokazywanie mi się wydaje, że jest bardzo niedocenione, bo wychodzimy często z założenia, że klient doskonale wie, czego chce, czego potrzebuje i my mu musimy to dać.
A w praktyce, no oczywiście zdarzają się takie pewne siebie przypadki, ale w praktyce większość klientów jest otwarta na rozmowy i często nie jest do końca świadoma tego, w jakim kontekście szerszym może osadzić ten swój problem i jak możemy mu jeszcze na inne sposoby pomóc i jakie inne usługi możemy mu zaproponować, żeby to, co robi, jeszcze bardziej ulepszyć, powiedzmy. I jak powiedziałem, wiedzieliśmy, że ten nasz klient jest analitykiem i lubi takie dokładne informacje, więc my mu rozpisaliśmy cały ten proces w formie grafów, tabelek, właśnie zrobiliśmy jakiś proces, wyjaśniliśmy dokładnie z argumentami, szczegółami, dlaczego powinno się zrobić tak, a nie inaczej, jakie są wady i zalety poszczególnych rozwiązań i ten jego właśnie taki, powiedzmy, analityczny umysł IT zadziałał i klient zdecydował się ostatecznie na pełen zakres tej naszej współpracy, czyli analiza, strategia, jakieś proste badania, rozmowy z dotychczasowymi klientami, dopiero wtedy analiza czy przygotowanie jakiejś identyfikacji wizualnej, wdrożenie tych materiałów, komunikowanie, strona internetowa i tak dalej. I właśnie z tego pełnego zakresu wziął się właśnie ten budżet kilkudziesięciu tysięcy złotych, który wyjściowo wcale na taki duży się nie zapowiadał. I teraz zobaczcie, my mogliśmy powiedzieć właśnie klientowi, aha, chcecie identyfikację wizualną, więc identyfikacja wizualna u nas kosztuje X, robimy ją tak i chcecie czy nie, prawda? I może by się skończyło po prostu na tym, że zrobilibyśmy identyfikację wizualną, zrobili na tym kilka, może kilkanaście tysięcy złotych i koniec. Ale dzięki temu, że się zastanowiliśmy, pomyśleliśmy, zastanowiliśmy się, jak zrobić z tego duże zlecenie, jak sprawić, żeby to było coś bardziej kompleksowego, zrozumieliśmy klienta, podeszliśmy do niego w określony sposób, nagle okazało się, że zlecenie urosło właśnie do większych rozmiarów. I mi się wydaje, że to jest bardzo dobry przykład tego, że pokazywanie, tłumaczenie, zastanowienie się chwilę nad tym, kim jest klient, czego potrzebuje i co jeszcze możemy mu dać, potrafi sprawić, że takie potencjalnie, powiedzmy, małe albo średnie zapytanie urośnie do większych, ciekawszych z naszego punktu widzenia rozmiarów. I ostatnia rzecz to szczerość, bo my przed klientem niczego nie udawaliśmy. On wiedział, że my mamy małe doświadczenie i myśmy nie starali się go przekonać do tego, że jest inaczej. My bardziej staraliśmy się te nasze wady przekuć w zalety. Po naszym podejściu było po prostu widać, że nam bardzo zależy na tym zleceniu i że my damy z siebie 200%, żeby to zlecenie zrobić fajnie, żeby je zrealizować, bo to jest po prostu nasza szansa. I mi się wydaje, że klient to wprost świadomie czuł, że kupując nas, no może nie kupuje jakiegoś wielkiego doświadczenia, ale kupuje takie no 200% zaangażowanie i serce, które my włożymy w tą realizację. I myślę, że nieudawanie, że jest inaczej, pokazywanie zamiast tego doświadczenia tej pasji i tej gigantycznej ochoty zrobienia tego projektu, no w pewnym sensie kupiło no, tego klienta nam ostatecznie później w długim okresie. I druga rzecz jest taka, że to była też taka dosyć, powiedzmy, stara firma z taką, powiedzmy, zakurzoną identyfikacją wizualną, zakurzonym marketingiem. I oczywiście kilkanaście lat to nie jest jakoś super dużo, ale w branży IT no gdzieś tam faktycznie to, co robili, no było już takie trochę oldschoolowe i nie ukrywali, że oni szukają jakiegoś odświeżenia, jakiegoś nowego, młodego podejścia i my właśnie, no, w tym, co mówiliśmy, staraliśmy się do tego nawiązać. Nie ukrywaliśmy, że jesteśmy młodzi, ale za to właśnie mówiliśmy o tej pasji, o tym zaangażowaniu, że to jest coś, czym my się interesujemy, znamy trendy, my tym żyjemy, wiemy, co jest modne i po prostu jesteśmy w stanie im to dać. Czyli innymi słowy można powiedzieć, że trochę graliśmy rolę takiego wykonawcy, na którym temu klientowi zależało. Wydaje mi się, że im zależało na takiej zaangażowanej, młodej firmie, która będzie miała świeże podejście i my to klientowi po prostu pokazaliśmy i ostatecznie wydaje mi się, że to go po prostu przekonało.
Cebula.
I na początku wspominałem o darmowym materiale, który pomoże Ci zdobywać nowych klientów i oczywiście obietnicy dotrzymuję, bo przygotowałem dla Ciebie taki specjalny plik, w którym opisałem kilka najpopularniejszych rodzajów klientów, bo jak mogłeś się domyślić z tego, co mówiłem wcześniej, to zrozumienie tego rodzaju klienta, tego jaki on ma charakter, styl, osobowość, czego potrzebuje, tutaj okazało się kluczowe i wydaje mi się, że to jest bardzo ważne. I ja w tym dodatkowym pliku bonusowym opisałem Ci właśnie kilka takich najpopularniejszych rodzajów klientów, którzy moim zdaniem występują, których zauważyłem na przestrzeni lat i pokazałem, jak rozpoznać, z jakim klientem rozmawiamy i jak dopasować nasz styl komunikacji, tego co mówimy, właśnie do tego konkretnego klienta. I wydaje mi się, że to Ci po prostu może pomóc właśnie lepiej przygotować swoje oferty pod kątem tego, z kim rozmawiasz. I ten plik możesz pobrać za darmo, linka znajdziesz w opisie do tego filmu, więc bardzo Cię do tego zachęcam. I może na koniec podsumujmy te 4 punkty, o których wcześniej mówiłem, czyli co zdecydowało o tym, że zdobyłem swojego pierwszego dużego klienta za kilkadziesiąt tysięcy złotych. Czyli po pierwsze, moim zdaniem kluczowe okazało się nasze zaangażowanie. Powiedzieliśmy sobie, że zrobimy wszystko, żeby tego klienta zdobyć. Po drugie, pokazaliśmy temu klientowi się z takiej strony, jakiej on oczekiwał, czyli zastanowiliśmy się, jaki on ma styl, co lubi, jaki ma charakter, czego potrzebuje i do tego dopasowaliśmy naszą komunikację. Po trzecie, zlecenie nie zapowiadało się wyjściowo takie duże, to dzięki temu, że pokazaliśmy mu szerszy kontekst, przekonaliśmy go do szerszej współpracy, ono urosło do większych rozmiarów, więc warto rozmawiać, przekonywać i pokazywać, co jeszcze możecie zrobić. No i po czwarte, byliśmy szczerzy, niczego nie ukrywaliśmy i staraliśmy się ewentualne wady czy obiekcje klienta przerobić na naszą korzyść i pokazać mu jako zalety. Nie wiem oczywiście, czy to zadziała w Twoim przypadku, ale moim zdaniem warto spróbować i może to przynajmniej zainspiruje Cię do tego, żeby tych lepszych, większych klientów udało Ci się zdobyć. Ja oczywiście trzymam za to kciuki, a jeśli już zdobędziesz tego klienta i chcesz z nim Rozpocząć współpracę tak, żeby uniknąć problemów, no to tutaj na kanale znajdziesz też cały film temu poświęcony, w którym opowiadam, jak właśnie poprowadzić, czy zacząć tę współpracę, żeby później no, nie pojawiły się jakieś nieprzyjemne sytuacje. Link pojawi się gdzieś tutaj na karcie, albo za chwilę też będziesz mógł niego kliknąć. Oczywiście w opisie też umieszczę ten link, żeby no, można było prosto, łatwo przejść do tego filmu. Do tego Cię zachęcam, a ode mnie dziś to tyle. Widzimy się w następnych odcinkach. Cześć, trzymaj się.